Witajcie, jestem właśnie w domu Bhantego Urgyena Sangharakshity, nazwanym Urgyen House. To miejsce, w którym Bhante spędził ostatnie lata swojego życia w ośrodku zwanym Adhisthana w Anglii. Obecnie jest to miejsce pielgrzymek i odwiedzin. Także stało się miejscem, w którym organizowane są wystawy i prezentowane ważne różne przedmioty z życia Sangharakshity. Więc obecnie jest tutaj wystawa nazwana Precious Teachers, wystawa związana z nauczycielami Bhantego, którą można obejrzeć online, ale trochę tej wystawy Wam pokażę. Najpierw przejdziemy po kolei do paru miejsc, w których mieszkał Bhante. A więc tuż przy samym wejściu wita Was właśnie Urgyen House. Tu parę zdjęć wnętrza i różnych pokoi. To pierwsze zdjęcie na górze to chyba pierwszy raz przyjazd Bhantego do tego miejsca, do Adhisthany, tak? Kiedy się przeprowadził. Tutaj opis. Tablica, która prezentuje różne wybrane, ważne przedmioty z życia Bhantego Sangharakshity, opisane przez jego jednego z najbliższych przyjaciół i opiekunów, Paramartę, którą niektórzy z naszej sangi znają. Więc tutaj przechodzę teraz do pokoju, w którym Bhante Sangharakshita spędzał swój czas w ciągu dnia. To jest też miejsce, w których przyjmował gości. Wchodząc do samego pokoju, czuć niesamowitą atmosferę. A niemal tak, jakby się wkraczało w przestrzeń pudży, rytuału. Mocna energia. Niemalże obecność Bhantego jest tutaj po prostu wyczuwalna. To miejsce, w którym sobie można usiąść, pomedytować.
I ołtarz, który Bhante miał, nietknięty od momentu jego śmierci. Wszystko zostało tutaj pozostawione tak, jak było. Łącznie właśnie z głęboką atmosferą miejsca. To coś niesamowitego. Naprawdę polecam, jeśli tylko będziecie mogli przyjechać do Adhisthany, nie tylko ze względu na piękno Adhisthany i retreaty, jakie się tutaj odbywają, ale właśnie ze względu na to miejsce Urgyen House. Wracają wspomnienia, to było właśnie miejsce, w którym Bhante siedział, a tutaj obok, choć krzesło było nieco bliżej, można było usiąść i odbyć 15-minutową, czasem 10, czasem dłuższą rozmowę z Bhantem. Ma się wrażenie, jak się trochę dłużej tutaj siedzi, jakby ta rozmowa była po prostu kontynuowana na poziomie serca, umysłu. Teraz z pokoju Bhantego przechodzimy do jego sypialni, również nietkniętej. Nie można wejść głębiej, jest taki chroniący łańcuch. Są różne przedmioty, które były ważne w życiu Bhantego, a nad jego łóżkiem biała tara. I po obu stronach białej tary zdjęcia rodziców Bhantego, taty i mamy. Zielona tara w tle i kolejny ołtarz. Teraz z sypialni przechodzę do części wystawowej. W drodze miałem taką tablicę z różnymi zdjęciami, na których widzimy Bhantego Sangharakshitę głównie ze swoimi przyjaciółmi, uczniami.
Pierwsze ordynacje Bhante w Indiach. Bogate życie Bhantego. Tutaj półka z Complete Works, czyli zebranymi wszystkimi dziełami Bhantego, która jest dalej w produkcji. Nie są to jeszcze pełna kolekcja. A tu właśnie ta część wystawowa, czyli różne przedmioty związane z nauczycielami Bhantego, których nie będę więcej nagrywać, bo możecie je obejrzeć online, na pewno lepszej jakości. Okej, więc mam nadzieję, że udało mi się przekazać trochę z tego ducha Adhisthany i miejsca, w którym teraz jestem, które kocham. I że też zachęca to Was do odwiedzin. Jest to długa podróż, ale warta tego, żeby kiedyś pojawić się przynajmniej raz w życiu w tym miejscu. Takiej pielgrzymki osób, które praktykują w Triratnie.